Jakub Szymala, Robert Kazubski dzisiaj z nami.
Witamy.
Panowie, jest tak, że to obrońcy rozdają karty w Kizaku. Pierwszy jest Patryk Grzegorczyk. Nieźle poszło też Barańskiemu. Nie pozostaje nic innego jak podtrzymać.
Oczywiście, fajnie by było.
Jaki wynik dzisiaj Was usatysfakcjonuje?
Lepiej od podstawy, starczy.
Lepiej od podstawa, tradycyjnie.
Nie być na końcu.
Nie być na końcu. Wam chyba raczej nie grozi. Życzę powodzenia i zaczynamy.
Dzięki bardzo.
Idealnie.
No rób, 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 no kiwaj, kiwaj, o. Oj, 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 Boże. Zmęczony po treningu dziś. No.
Dwa na trzy nieźle. Tak jest, Naki.
Dwa na trzy. Naki, pokazywałem ci.
No zadymi.
Pierwszy to może być przypadek, ale drugi to nie wiem.
Drugi to właśnie przypadek.
No, trzeci będzie, pokaże charakter. O, ładnie.
Słaby jest, nie strzeli.
Świeże wapno widać. Poszło.
Nie boisz się ciemności?
Zobaczymy zaraz, czy tak strasznie.
Widać coś?
Już nie.
Piłka, chcesz wiedzieć, gdzie jest?
O, rozbieg bierze.
A czy jeszcze piłka stoi?
Oj. Jest?
Sam środek.
I teraz do boku miałeś pójść.
Już na kij? Kurde, nic nie widzę.
Uważaj na piłkę.
O to chodzi, żeby nie było widać.
Nie.
Wpadło?
Przez czuba.
Padło, ale nie wiem, którą częścią stopy uderzyłeś.
Sam nie wiem, jakoś gdzieś, gdzieś tutaj, gdzieś tutaj.
Wydaje mi się, że tą.
Oszukany.
Poczułem piłkę.
Ale jest.
Chciałem trafić.
Nie, ta za lekko.
Niebezpiecznie zbliżasz się.
Niestety, właśnie Konrad już się zbliża, ale spokojnie, jeszcze mamy czas.
O kuźwa, jaka lekka ta piłka.
Nie jest dobrze. Jak, jak ocenisz pierwszy rok w Avii? Co cię najbardziej na plus zaskoczyło? Co było?
Szatnia. Jak najbardziej na plus przyjęcie.
Szatnia. Czyli, że odmalowana, że ładne szafki,
Dokładnie, ale chłopaki tak samo pozytywnie.
telewizor mamy.
Jak najbardziej na plus.
Powiedz, powiedz mi, ty przyszedł, właściwie wziąłeś się, sorry za określenie, znikąd.
Sprzętowo.
Jak trafiłeś do Avii? Powiedz, jak to było.
No, z tego co wiem, to dużo zawdzięczam Łukaszowi Greszowi, ale z tego, zadzwonił do mnie trener Ziarkowski, żebym przyjechał na testy, pokazał się, no i udało się po jakimś czasie. Zostałem przyjęty do klubu.
To było dla ciebie zaskoczenie?
Mega.
I jaki jest plan dalej? Chcesz, chcesz tu grać, czy...
Tak, mam jeszcze ważną umowę i chcę tutaj zostać jeszcze parę ładnych lat.
Kazek, jesteś w Avii od sezonu. Jak ten pobyt ocenisz?
Fajnie, miło, sympatycznie. Eee, nie ma tam jakichś tam problemów, tylko no, problem był w pierwszej rundzie, gdzie Gdzie nie mogłem za bardzo pomóc drużynie, w sensie takim, że mi gdzieś kontuzja mi się przyplątała jedna i później jak już rozpocząłem treningi, no to druga była i <laughs> tak wyszło, że zagrałem raptem kilka meczy, ale na wiosnę fajnie, no bo zdrowie dopisało, tylko że no, <laughs> na przekór później już y, tą kartkę złapałem czwartą, później wróciłem i od razu czerwona, no ale sumując, wszystko się dobrze skończyło.
Z czym? Jesteś facetem, który strasznie dużo trenuje. Widać cię przed treningiem rozgrzewającego cię, często zostajesz po treningach. No chyba, chyba ty nie masz nigdy dosyć, jeśli o to chodzi.
Nie no, aż tak bardzo to przeambitnie to nie jest, ale podstawą to jest dobra rozgrzewka, prawda? Przed treningiem, żeby się dobrze rozgrzać i tak może stąd to wynika, że czasami wychodzi się wcześniej przed treningiem, ale po treningu to tak już raczej trzeba zejść do szatni, odpoczywać już.
Muszę, muszę spytać o słynną czapeczkę, którą Karol Barański w pierwszym odcinku nam zademonstrował. Cóż to za symbol?
E, czy no koledzy z szatni no trochę się tam e, śmieją, bo mam taką czapkę, w której chodzę, jeżeli jest bardzo gorąco i słońce świeci. Zakładam ją sobie, bo to tako, to jest tak.
Czy ona ma jakieś znaczenie? To jest symboliczna czapka, czy po prostu czapka?
To, to jest czapka z logiem naszej mojej e, takiej akademii, gdzie tam jestem trenerem i bardzo sympatycznie ją noszę.
Mhm. Czy, a cóż to za akademia?
No.
Powiedz dwa słowa.
A to akademia to futbolisty tutaj w Głusku działamy z chłopakami, tam ćwiczymy chłopców najmłodszych w wieku sześciu pięciu lat. Dobrze sobie radzą, no jak jest dobry trener, to muszą sobie dobrze radzić.
No, innej opcji nie ma. Zmiana nogi?
Oczywiście.
Teraz na lepszą idzie.
Szybkie pytanie. Co łączy Jakuba Szymale i Roberta Kazubskiego?
Ta sama pozycja i styl gry.
Nie, żaden nie strzelił bramki jeszcze w Avii.
Nie? Jedną mam z Hetmanem w derbach.
A to przepraszam. Dobry, chciałem go zaskoczyć.
A, miał tak dobrze. Jest?
Kazek! Ty patrz za linię! Tylko patrz!
A nie.
A poprzeczka się liczy? Teraz? Nie, to już całkiem. Jednak aby rożne wyszły z tego.
No, jak dokopię, to będzie dobrze.
Patrz.
Czapka.
Czap.
Drugi raz już nie to tak. Do trzech razy sztuka. Kuźwa. Jednak nie.
Którą piłką?
To.
Czyli tą.
Nie, za ciężko trochę może być. Tak myślę, że...
Przypominam o Twoim wyniku, który jest bliski osiągnięcia innego obrońcy tego klubu.
Oj.
Minimum dwadzieścia główek musisz zrobić.
Muszę? Może być ciężko, ale zobaczymy.
Nie chciałem Cię stresować, ale
Już się stresowałem całkowicie. Jest?
jeszcze nie. O, czekaj.
Molka pobić będzie dobrze.
A ile ma lat? czterdzieści osiem.
Dziewięć. Z główki mi chodzi.
dziewięć? A, z dwóch. A. Dobra. Po prostu zacznij robić, masz minutę.
Już?
dziesięć.
No już pobiłeś, ale czemu biegasz tak z piłką?
W ruchu cały czas trzeba być.
dwadzieścia. dwadzieścia jeden, ostro.
O, tak jak w kartach.
Patryk nie uczył, jak robić główki, on robi trzy na sekundę.
Eee, tam.
Czasem po cztery na...
Jak byłem mały, to zdarzało się przejść całe boisko w długości głową, także myślę, że może nie będzie.
Możemy to powtórzyć. Możemy zacząć po programie.
Po, po programie. <laughs>
Po prostu zacznij robić to my.
Dobra.
dziesięć. osiemdziesiąt. osiemdziesiąt dwa. Prawie mój rocznik.
Brawo, Karol.
piętnaście kółeczek walisz, nic prostszego. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, trzynaście,
Są problemy.
czternaście, piętnaście. Jedziemy.
Tam Kuba, na piłę. Ślizg.
Brawo.
Dobre.
Panie, chlanie.
Zadymiło, kurwa.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
W lewo!
O kurde.
Panowie, jak dzisiaj poszło? Zadowoleni z wyniku? Robert?
Chyba nie będę ostatni.
Na pewno nie, powyżej setki myślę, że spokojnie, główkami, prof-, po profesorsku.
Nadrobiłem.
Co dzisiaj było najtrudniejsze?
No myślę, że źle poszły rzuty rożne i połówka.
I połówka. Kuba, jak oceniasz swój wynik?
Nie najgorzej. Wiadomo, mogło być lepiej, ale ostatni mendel, lepiej od Molka mi się wydaje też. Także pozytywnie.
Cel minimum zrealizowany.
Osiągnięty, tak jest.
Panowie, chcecie kogoś pozdrowić, coś powiedzieć na koniec? Robert?
Nie wziąłem listy, żeby kogoś pozdrawiać, ale bardzo serdecznie bym pozdrowił swoją dziewczynę, która jest trochę na mnie zła ostatnio, ale myślę, że jak usłyszy te pozdrowienia, to zrobi jej się miło i Natalia, pozdrawiam cię bardzo serdecznie i kocham cię.
Po tym występie.
To jest fajny chłopak, wybacz mu.
Tak. <laughs>
Kuba?
A ja całą drużynę i kibiców. Auf!